Siema, siema, witam graczy. Ja jestem Kuba, to już jest czternasty odcinek z M G jeden do G E. To. Kręceni są na dziurę, bo już blisko awansu. I blisko już mam drugiej odznaki za służbę. Ale S. Tak, i za niedługo gdzieś pewnie będą highlighty, bo, bo mam już parę fajnych meczy na nie. I to już postaram, żeby było bez tego demowego overlaya. To wykonane. Hello! Okej. Czy ma zepsuty mikrofon, albo nic nie powiedział? Nie wiem, odgram na jakiś klan. Jak to facepalm. Uh, your mic is broken. Or disabled. Dobra, zobaczymy. Chyba na longa poszedł drugi. Uh, last long maybe. Nie. Uh, low H P. Znaczy czy sześćdziesiąt trzy minus to jest low H P, nie wiem. Ale zobaczymy, jak to będzie. Bo to była rakowa wymiana mocno. Stay inside. Tamtemu pi- e, pierwszemu ładnego tapa dałem. Znaczy, czy tapa? O, nice. Nie był raczej tap, ale to był ładny kill. Po prostu. Słyszałem, że chłopca biegnie. Your mic is broken. To, to peszek trochę, że takiego ziomeczka trafiłem. Zobacz. Nie. X D. Ale dałem <laughs> fleszyka spóźnionego. Trochę bardzo. I drop you. Trochę słaby ten fleszyk. Grał z makiem? Grał z makiem. Okej. To był taki fajny flash. Ja go widziałem u Izaka. On jakoś tak leciał. Teraz chodzę i ludzie z longa mają biało. A tu chłopiec u dołu. O, pit. Boże, ale się przestraszyłem. No nie.
Oby to ugrał, chociaż wątpię. Więc Mac to nie jest najlepsza broń. O, nice. Oj, oj. Weźmiesz sobie Famas, tak, yy, yy, Famasa, no. Yy, miałem o czymś mówić. No tak, miałem o farmingu mówić, bo farming też będzie, ale, ale nie dziś. Ale farming też będzie dalej. I to muszę nagrać, muszę nagrać zmiany na gospodarstwie, bo były bardzo duże. Bardzo, nawet bardzo, bardzo duże. Tyle się pozmieniło, że muszę osobny odcinek nagrać z prezentowania tego. Jeszcze raz. I ludzie z longa mają biało. <laughs> Okej. Widziałem cię. Nie! Side. Chłopca mi dał heada. Fatbot. Bot Andy. Anaki. No problem. Temu drugiemu coś dałem? Damage given to. Nie. Świetny plan mam. Tak o robię? Ale jestem mądry. O, messenger. Ale jestem mądry. Help me! Ale. Taki dobry fleszyk. Idealnie. To zagrywka wyuczona od Mefia. dwadzieścia trzy. Polecam, pozdrawiam. Teraz mam inny plan. O. Patrz, robisz tak o. Fejkujesz mu, że wychodzisz. Ale tak naprawdę dajesz smoka do Biblii, znaczy do konektora, bo mógł tam sobie przejść, ale nie przeszedł. Więc sprawdzasz site. Wow. Tego też się nie spodziewałem. Aha. Dobra, idę longiem. On się pewnie spodziewa w dupę węża. Mógł pójść do apsów i wtedy jest źle. Mógł pójść sobie do pita, do małego piachu, wszędzie. Albo na Coldzirę. O, dobrze, że chłop, że chłop ma trzy I Q. Thanks.
Oj, tak, tak. Byczku. Teraz jeszcze raz daję. Że oni już by mogli wybiec na mnie. Ale dalej. Magika. On siedzi tu. Nie. Gówniany był ten. Nie, nie ma. Wow. To było dziwne. Last pit. No. Coś ostatnio mi dobrze idzie w C S-ie. Nie wiem dlaczego. Przypływ formy jest. Tak o. Normalnie. Skręcona forma. Dobra. trzydzieści dwa to jeszcze mam chwilę czasu do lekcji, to sobie, sobie na spokojnie będę mógł dograć tego Wingmanika. Ten flash mi gówno daje, ale go rzucę. Co? Ups. No nie spodziewałem się. Nie ugra. dwa P ma, a tamten ma fulla. Nice try. Tak. I jeśli to wygramy, to możliwe, że będzie M G trzy. To się jakoś tak nazywa. Dis coś tam, Master Guardian. Tak. No i usunąłem kosy z lewej łapy, bo gram często teraz sobie y, społecznościowe. Nie we wszystkich kosach to fajnie wygląda. Nic go nie trafiłem. E, short. Nic go nie trafiłem. Rak. No chłop biega, D A D. Typowy idiota. Z Glockiem. Potero. No to co ja zrobię? Nic nie zrobię. Nie wiem, sobie Eko zagrał. Chłop sobie nie gra Eko. Mam genialny plan. On, on mi znowu biegnie shortem. Ale ja już mam tutaj plan, że sobie do małego piachu pójść. I kampić. Czekać, aż może standard zaplantuje. Tak. Ciężko, ciężko. Po tym C T na eko. Coś zrobić. Bardzo mi się w ogóle podoba ta... O, P dwieście pięćdziesiąt. No nie.
Nie! Po headzie. pięćdziesiąt trzy. Chłopco na kapsloku pisze. Cały czas. <laughs> Dobra, idę w apsy. Tak agresywnie. Agresja ma być. To nie ma innej metody.
Come on, come on, chop, chop.
Albo nie. Uff. Pięknie. Jak las był po headzie, to już wiedziałem, że go zabiję. Miałem grać apsy agresję, zagrałem sobie short agresję. Magia futbolu.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal. Incendiary. Flashbang.
No. To teraz trzeba zagrać agresję w pałacach. I mam w ogóle problem... Nie no. Mam problem z myszką, bo mi się same bronie zmieniają czasem. To jest dziwne całkiem bardzo. No ale ładnie jest na razie ugrywane. Ugrywana jest gierka.
Move!
Może, że akurat wpadnie to na awansik.
Incendiary out.
To już by fajnie było.
Throwing fire. Deploying flashbang.
Very nice. No i elegancko. Szkarłatne tsunami. Szkoda, że go nie widzę.
For Queen and country, men. Throwing fire. Throwing flashbang. Laying down smoke. Throwing a grenade.
Jakiś kroczek słyszałem chyba. Nie, poproszuję.
Deploying flashbang. Move it, son.
G G, thanks for game. No i zobaczymy, czy jest awans.
Nice work, boys.
Oby, oby, łowca nagród. O, chłop miał Huntsmana. Jest! Jest awans! Jest awans! Dobra, dzięki za oglądanie. Cześć.